I on ma, proszę państwa, miejsce na wszystkich szczeblach, ale uwaga, i prokuratury, i sędziów, i policji, i urzędników, i KAS, przecież KAS protestuje.
W PRL-u był ten efekt mrożący.
I pracowników sądów, którzy w Sejmie wywieszają transparenty, oszuści, oddajcie nam pieniądze. To mówią do Tuska i jego rządu. Jeżeli tak dalej pójdzie, to państwo zostanie sparaliżowane do momentu zmiany rządu, bo tutaj nic się nie da zrobić. Jedynie, co można zrobić, to zmienić rząd. Nic więcej tu nie pomoże. Możemy protestować?
No dobrze, już poruszył pan ten temat, to możemy wejść w ten temat ewentualnej zmiany rządu bądź braku zmiany rządu, bo wybory są przed nami, będą za 2 lata. I tutaj
Będą albo i nie będą.
w takim razie, no właśnie, i tutaj pytanie moje, przy pierwszych takich możliwych wyborach, czy w ogóle w pana ocenie jest możliwe takie szerokie porozumienie na prawicy, gdyby od tego zależało to, czy ci politycy, którzy rządzą krajem, się zmienią?
Po pierwsze, wszyscy razem po prawej stronie sceny politycznej musimy niejako dojrzeć do sytuacji. I ci więksi, i starsi, i ci mniejsi, i młodsi powinni dojść do pewnej takiej symbiozy między sobą. I oczywiście są cele polityczne do uzyskania. Walczymy teraz o większości w parlamencie swoje własne, ale musimy też wiedzieć, że Tusk innym sposobem, prawicy bliżej nieznanym, agresywnym sposobem, wyniszczył wszystkich naokoło siebie, czyli swoich koalicjantów, wyniszczył i teraz on stworzy jedną wielką listę. No, system D'Hondta da mu przynajmniej 10 mandatów tylko dlatego, że jest jeden. I teraz po naszej stronie musi wyjść jakaś inicjatywa. Dzisiaj Grzegorz Braun, proponowałbym się przyzwyczajać do tego nazwiska, nie sekować go, tylko przyzwyczajać się do niego i nie walczyć z nim, tylko tak chce naród. Dzisiaj Grzegorz Braun pisał o tym, że no, dobrze by było zacząć cokolwiek rozmawiać na ten temat. Czyli jakby prawica musiałaby własny stół prawicowy zrobić, taki okrągły, i sobie porozmawiać, co w trawie piszczy. Mamy, każdy z nas ma jakieś programy, mamy też swojego prezydenta. I tutaj ja sugeruję prezydentowi, żeby zaczął w swojej odpowiedzialności za państwo polskie rozważać zbudowanie wspólnej listy, takiej korporacyjnej listy do Senatu i do Sejmu.
Ale czyli widzi pan taką szansę, patrząc na tę scenę polityczną po prawej stronie? Bo tu mam na myśli Prawo i Sprawiedliwość, całe Prawo i Sprawiedliwość tutaj zaznaczę, czy właśnie również Konfederacja, tak?
Oczywiście, że to jest możliwe.
Sławomir Mentzen.
Każdy ma teraz egocentryczne spojrzenie. Moja partia wygra i koniec. Moja partia wygra i koniec. No i teraz jest mądrość.
Czyli wierzy pan w to, że taka szansa istnieje na takie szerokie porozumienie?
Tu nie ma drugiej tury, tak? Tu nie ma drugiej tury. Tu w pierwszej turze nie ma co się naparzać, bo to jest pierwsza i ostatnia tura. Musimy dojść do konsensusu jakiegoś. Jeżeli Tusk wystawi siebie samego tylko i wyłącznie, to możemy przegrać z tego powodu, że będziemy rozdrobnieni.
Ale tymczasem, no, zakładając zgodnie z kalendarzem wyborczym, że do wyborów mamy 2 lata, jeszcze, to jakie będą te 2 lata dla Polski?
Nie sądzę, żebyśmy do 2 lat dotrwali. Nie sądzę. Dlatego, że Balcerowicz już nawet mówił, że on upadek państwa polskiego przewiduje w 27 roku.
Ale to co takiego się wydarzy, że nie dotrwamy?
Upadek finansów. Mamy już tego przykład. Od końca, od początku grudnia już nie ma pieniędzy. Już NFZ leży, nie przyjmuje się, nie leczy się, operacji się nie robi.
No ale ustawa budżetowa przegłosowana w Sejmie przecież, mimo że tych ponad 20 miliardów brakuje na NFZ.
No jest ich w większości, oni, nie wiem, jak dzieci we mgle po prostu działają. Oni uważają, że wszystko będzie dobrze, bo Tusk im tak mówi. Jak im Tusk powiedział, że stadion pieniędzy sprowadzi, to oni to do dzisiaj w to wierzą, a przecież tylko 20% KPO jest wykorzystane, nic więcej. Więc myślę sobie, że proszę państwa, rzeczywistość ich sprowadzi. No, tak jak mówię, dzisiaj mamy rozpoczęcie strajku górników, nie wyjeżdżają, ponieważ oni już nie dają rady. Ja dzisiaj przerażony jestem, dlatego że pani Kopacz, którą serdecznie pozdrawiam, zniszczyła polską edukację zawodową. Kompletnie ją zniszczyła. I dzisiaj, proszę państwa, górnik ma średnio 53 lata. Ja wiem, bo ja sam zatrudniam, wiem, jak są przygotowani młodzi ludzie do pracy. W ogóle nie są przygotowani. Więc szczerze powiem, Polska, która była kuźnią techniki i inżynierii, dzisiaj jest po prostu takim, nie wiem, już ciężko mi to nazwać, bo
No tymczasem nie wiem, czy pan widział najnowsze nagranie premiera Donalda Tuska na X-ie.
sami magistrowie. No, gra.
Jak ćwiczy kolendy.
No i o to chodzi właśnie, proszę państwa.
O co chodzi? O co chodzi?
O co chodzi? No państwo pada, ludzie umierają, kobieta podczas porodu umiera, bo lekarza nie ma. Druga kobieta czy trzecia kobieta nawet na Orlenie rodzi, bo porodówkę jej zamknęli i tak dalej, i tak dalej. Jest wszystko w porządku. Gdzie wszystkie są te dziewuchy, no? Gdzie one wszystkie są z tymi piorunami?
No dobrze, ale to panie pośle.
To jest jedno. A z drugiej strony Tusk, który se plumka, jakieś muzyczki, udaje, że umie grać, udaje, że ziemniaki obiera. No po prostu facet, no happening jeden wielki.
Ale wrócę w takim razie jeszcze do tego tematu opozycji, bo myślę, że to też jest bardzo ciekawe dla naszych widzów. W ostatnim czasie o tym dyskutowaliśmy, bo mówi pan o tej jedności czy porozumieniu na prawicy, że to jest możliwe, ale w ostatnim czasie no, widzieliśmy, że to może nie być łatwe, powiem delikatnie.
Tak.
I co jest największym problemem na prawicy, gdyby miał pan to powiedzieć w jednym zdaniu?
Ego. Ego. Prawica jest utalentowana, ma zdolności do zarządzania, nie ma co do tego cienia wątpliwości. I jest, tak jak powiedziałem, same talenty. Ja to nazywam stadem mustangów po prostu pięknych, które stoją w stajni, się gryzą nawzajem, ale jak się na padok wylecą, jak się każdy zajmie swoim, to jest wszystko w porządku. I myślę sobie, że idzie taki moment, jak w kampanii prezydenckiej, że prawica się zjednoczy.
I jak partykularne interesy zostaną wyciszone. I teraz chodzi o to, żebyśmy znaleźli konsensus. I to będzie trudne. Ja nie w ogóle absolutnie tutaj nie kładę ciężaru na to, że każdy coś poświęci, bo pewnie tak będzie. Natomiast liczę na to, jako Polak, nie polityk, tylko jako zwykły szeregowy Polak, że prawica weźmie odpowiedzialność za państwo polskie. I uwaga do wszystkich tych, którzy tak szermują stanowiskiem premiera. To nie będzie premier z 15 roku, to jest premier z 27 roku, a więc on będzie musiał wejść na pole minowe założone przez Donalda Tuska, w każdej szafie mina i on będzie musiał umieć rozbroić te miny i państwo wyprowadzić.
Czyli kto to będzie?
To nie będzie proste.
A widzi pan takiego dobrego kandydata? No bo już ostatnio nazwiska niektóre padają.
Dla mnie, oczywiście zaraz się tam cisną, ale dla mnie Mateusz Morawiecki jest jedynym w tej chwili człowiekiem, który ma kompetencje do tego, żeby podjąć się naprawy Rzeczypospolitej. Mówię to całkiem poważnie. Jeżeli komukolwiek się wydaje, że skoro jest doktorem na przykład albo magistrem i mówi, ale ja sobie dam radę. Państwo to jest co innego, to jest gigantyczne przedsięwzięcie. To nie ma czasu na sen nawet, więc ja powiem szczerze, słabo to widzę. Nie widzę innych kandydatów po prostu.
Czyli Mateusz Morawiecki kandydatem na premiera byłby najlepszym pana zdaniem.
Mateusz Morawiecki, po pierwsze, tak, po pierwsze dlatego, że jest ugodowy, a więc on naokoło tą koalicję stworzy i będzie raczej godził niż dzielił, to jest po pierwsze, ale on będzie pchał wszystkich do przodu. Niech mi pani uwierzy, ja z Mateuszem Morawieckim jako premierem rozmawiałem przez telefon o 3 rano. To jest
No dlaczego mam nie wierzyć? Nie wiem o czym o tej trzeciej rano pan rozmawiał, ale...
To jest po prostu, on do tego podszedł jak do własnego przedsiębiorstwa, w tym dobrym znaczeniu, że on się cały poświęcił Polsce. I wydaje mi się, że dziś właśnie takiego człowieka trzeba. Nie ambitnego, tylko zdolnego, który już coś pokazał.
No to duży tutaj akt poparcia dla Mateusza Morawieckiego.
To nie chodzi o to, ja go nie...
Ale no tak padło w takim, tak czy inaczej.
Nie, przeze mnie przemawia przedsiębiorca, naprawdę. Ja mam interes w Rzeczypospolitej. Ja chcę, żeby Polska była wielka i bogata, w odróżnieniu od co niektórych, co dzisiaj rządzą.
No to pytanie do pana jako dla przedsiębiorcy. 90 miliardów euro dla Ukrainy od Unii Europejskiej. I premier powiedział tak, bo był dopytywany o tę kwestię, bo wcześniej słyszeliśmy, że tutaj chodzi o rosyjskie aktywa i to stąd będą te pieniądze. No teraz premier podkreślał, nie byłem precyzyjny, że jest decyzja o wykorzystaniu rosyjskich aktywów jako zabezpieczenie pod tę pożyczkę, że to dopiero później, jak się zakończy wojna.
Kłamał normalnie to. Tak, tak. Kłamał, zwyczajnie kłamał. Powiedział, że to będzie właśnie taka pożyczka, w której my nie będziemy partycypować. Będziemy partycypować. 5,5% tejże pożyczki będzie spłacała Polska. I to już jest któraś pożyczka, którą my spłacamy. No i niestety to jest tak, że dzisiaj to my już wiemy, jak Ukraina wygląda, wiemy, jak się tam kradnie pieniądze, my to już wszystko wiemy dzisiaj. Natomiast wtedy, kiedy Stanęliśmy jako Polacy, bo tutaj proszę nie mieć pretensji do rządu ówczesnego, że ratowali Żeleńskiemu życie, bo przecież był jedynką na liście subskrypcyjnej do zabicia przez Rosjan. Przecież to wiemy. I uratował go Duda i Morawiecki właśnie. Co oni zrobili wtedy? Bo już zapominamy, więc warto przypomnieć. Wsiedli w samochody i pojechali do wszystkich stolic europejskich zawstydzać ich. Pamiętacie Państwo przed Bundestagiem, jak premier Morawiecki krzyczał 5000 hełmów? To chyba jakiś żart. To przecież to polska polityka zrobiła, że Żeleński dzisiaj żyje. I dzisiaj złe, absolutnie złe relacje pomiędzy Żeleńskim a rządem polskim wynikały z tego, że się Tusk znowu wtrącił. No.
A jakie są te relacje dzisiaj między Ukrainą a Polską w pana ocenie? Bo prezydent mówi na ten temat bardzo jasno,
<laughs>
że Polska nie jest doceniana.
Każdy Polak mówi jasno, tylko Donald Tusk ma z tym kłopot. No, nie tylko on, bo i Kowal, i kogo z Platformy Obywatelskiej by nie zapytać, oni mają kłopot z tym, tak? Krzycząc w Sejmie sława Ukrainie, oni nie wiedzą, co czynią w ogóle, nie wiedzą, co mówią. No to moja wina, że taką edukację mamy, że posłowie nie wiedzą, kto te okrzyki wnosił, że oni nie utożsamiają się z ofiarami, setkami tysięcy dzieci, kobiet i starców mordowanych na 350 sposobów. No na litość boską. Trzeba mieć jako naród honor, a co niektórym tego honoru brakuje.
Ale prezydent Karol Nawrocki powiedział jeszcze tak, że premier Donald Tusk nie jest szanowanym graczem na arenie międzynarodowej. Zgadza się pan? I dlaczego tak jest w ogóle?
Outsider.
Bo to jest, jakby nie było, to jest premier naszego kraju. Rozumiem, można go popierać, można go nie popierać, ale myślę, że jednak dla każdego Polaka byłoby lepiej, gdyby premier jego kraju był szanowanym graczem na arenie międzynarodowej.
Proszę Państwa, pani redaktor, ja to wyjaśnię pani.
Proszę bardzo, proszę wszystkim wyjaśnić, jesteśmy na antenie wciąż, więc wszyscy chętnie posłuchają.
<laughs> Optymizmu trochę. Proszę Państwa, Europa też zadała sobie pytanie, dlaczego jesteśmy w tym miejscu i w takim czasie z takimi problemami. Obciążono Angelę Merkel tym wszystkim. Bo prawda jest taka, że ona doprowadziła do tego wszystkiego, prawda? I ona też nawet panią Urszulę von der Leyen posadziła na stołku. I naprawdę ustosunkowana była. I ona miała swojego takiego akolitę, takiego pieszczocha swojego, który nazywa się Donald Tusk. I dlaczego ona go wzięła? Dlatego, że ona kiedyś w Die Welcie wyjaśniła, albo Allgemeine Zeitung to był, że ona sobie go upatrzyła, bo on jest łatwy do ulepienia. Dosłownie. Ja bym się spalił ze wstydu, jakby ktoś tak o mnie mówił. No i teraz, proszę Państwa, ona sobie tego gościa ulepiła i teraz, proszę bardzo, on idzie jako kto? Jako kto idzie na tę dyskusję? Widzieliście Państwo sami, że on wchodzi i dyskusja się kończy. Na przykład Merza, Macrona i tak dalej.
Tak, ostatnio taka sytuacja miała miejsce.
Taka sytuacja była. Dlaczego się go wozi w drugim wagonie? Żeby nie słyszał, co się ustala wśród dużych. Więc to jest outsider Europy. To jest ten pieszczoch właśnie Angeli Merkel, która dzisiaj książki pisze, bo z nią nie chce nikt rozmawiać, dlatego że ona jest winna tragedii Europy. I tyle. No i on niestety, ale tak, w Stanach ma przerąbane, tak? Ma czy nie ma? Jakieś te głupowate żarciki i tak dalej. Razem z Sikorskim, razem tam z...
No, premier Donald Tusk mówi, że Donald Trump jest trudnym partnerem. No wcześniej mówił nawet, że jest rosyjskim agentem.
Aba, i to jeszcze on, to jest w ogóle, on to ma ze służb te wiadomości. A dzisiaj te bzdury, które tam piszą, po miliard odszkodowania płacą. Ciekawe, ile on zapłaci za chwilę. Jak przypomni sobie tam w Stanach.
No dobrze, ale to w takim razie już tak abstrahując od samej pozycji premiera, jakby miał pan ocenić, jaka jest pozycja Polski obecnie jako kraju na arenie międzynarodowej?
Bardzo mi się to podoba i to bardzo drażni właśnie Donalda Tuska, że mamy swojego Donalda Trumpa. A czym się różni Donald Trump od innych polityków? A tym, że jest. Że on po prostu jest i ma własne zdanie. On ma jasny cel, Stany Zjednoczone ponad wszystko i tyle. To samo ma Merz. Merz ma Niemcy, Niemcy ponad wszystko i nasz prezydent ma Polska i Polacy ponad wszystko. Donald Tusk sam się niweluje. On, tak jak powiedział zresztą prezydent, ja nie jestem za odwołaniem czy tam za upadkiem tego rządu. To Tusk robi wszystko, żeby upaść. No to tak właśnie prezydent powinien działać. Ja w kampanii prezydenckiej mówiłem, że prezydent może i ma małe prerogatywy, ale to prezydent swoją osobowością doprowadza do tego, że się go albo szanuje, albo nie.
I o tym jeszcze chciałam porozmawiać za chwileczkę, ale mamy króciutką przerwę, która jest przed nami, więc po niej z całą pewnością wrócimy.
A tak rozpędzony byłem.
Właśnie dlatego pan dokończy po przerwie, więc zachęcam, żeby zostać, bo skoro Marek Jakubiak dzisiaj tak rozpędzony, to może być bardzo ciekawie. Proszę zostać z nami, bardzo krótka przerwa. Ewa Bugała, wracamy do naszej rozmowy i ją kontynuujemy. Ze mną prezes partii Wolni Republikanie Marek Jakubiak.
Kłaniam się, witam jeszcze ponownie.
Myślę, dokładnie, myślę, że to ważne pytanie dla wszystkich, bo pojutrze już Wigilia Bożego Narodzenia.
<laughs>
Jakie będą te święta Bożego Narodzenia? Pytanie powtarzane wielokrotnie, ale jestem bardzo ciekawa, co pan myśli.
Z całą pewnością Polacy słyną z tradycyjnego podejścia do swoich wierzeń i myślę, że nic się nie zmieni. No, tylko tyle, że znowu polityka będzie przy stołach. Trudno bez tego już dzisiaj żyć, bo jesteśmy zawładnięci, że tak powiem, ale może to powiem Państwu, że jeżeli my się nie będziemy interesować polityką, to polityka się nami zajmie. To jest stare powiedzenie, które absolutnie jest prawdziwe.
Nawet zajmuje się cały czas.
Rolnicy najlepiej o tym teraz wiedzą. Teraz rolnicy o tym wiedzą, dlatego że przez parę ładnych lat przyzwyczaili się do tego, że za ostatnich rządów nie wszystko zostało stracone i to rolnictwo jakoś funkcjonowało, a dziś idzie wprost w przepaść. Wprost. I dla rolników ja nie mam absolutnie ani jednego dobrego słowa, dlatego że Cały scenariusz napisany dla polskiego rolnictwa to jest je po prostu zlikwidować.
Tego zmierza premier dzisiaj?
Do tego zmierza premier.
A słyszał pan, co powiedział premier odnośnie umowy Unia Europejska-Mercosur? Ja zaznaczę, że to głosowanie jest przełożone na styczeń i premier powiedział po tych poprawkach, bo tam jakieś drobne poprawki nastąpiły, powiedział, nie jest idealnie, ale nie jest źle. Dodał nawet, że tutaj w dużej mierze bezpieczna jest dla polskich rolników i polskich konsumentów ta umowa już teraz.
Ba, to ja oglądałem wystąpienie ministra rolnictwa, posła ministra Krajewskiego z PSL-u i dzisiejszy jego wpis na X-ie, że to jest zwycięstwo w ogóle PSL-u i że
A premier też o tym mówił, że to PSL, zasługa PSL-u.
tak, i że 12 będzie podpisanie tej umowy albo i nie będzie i że oni będą koalicję blokującą budować. No ale premier nie chce tego budować. To zastanówcie się, panowie. Dlatego, że z jednej strony premier mówi, nie ma takiej możliwości, więc po co się brać za to, jak nie ma? Przecież wiemy, co pisała Ursula von der Leyen, że teraz to oni mają wybory, prawda? Ale już się Tusk zgodził, więc nie ma żadnego problemu. A teraz, proszę państwa, Tusk będzie ściemniał nam, po prostu ściemniał, nas traktuje jak dzieci, to mnie denerwuje po prostu. A mówimy o poważnych sprawach. Jeżeli z jednej strony wjeżdża towar tani z Ukrainy, robiony na zupełnie innych kosztach uzyskania przychodu, czyli na pestycydach, wydajność mają z hektara inną i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony będzie do portów naszych dopływała żywność z Argentyny, co jest to jest szaleńczy pomysł sam w sobie. To my będziemy, pytam się, mięso ściągać z drugiego końca świata? Jakbyśmy własnej trzody nie mieli?
To co czeka rolników w przyszłym roku, jeżeli ta umowa wejdzie w życie?
Niekonkurencyjność, to znaczy, że ich produkty będą droższe, dlatego że tamte będą dotowane. Ja coś wiem na ten temat. Czyli jak się walczy z konkurencją na terytorium Rzeczypospolitej? W prosty sposób. Obniża się ceny. Do tego stopnia, że Polacy zaczynają zachodnie produkty kupować, a nie własne. Po jakimś czasie, ile tam temu właścicielowi tych pieniędzy starczy, to tą fabrykę utrzymuje, a potem ją zamyka. No to tak, proszę państwa, tysiące fabryk w Polsce zostało zamkniętych. Tylko i wyłącznie z tego powodu, że polski rząd, i nie mówię już jaki, toleruje dumping cenowy.
To, cytując słowa premiera, nie jest idealnie, ale nie jest źle, to jak jest pana zdaniem?
No przecież przed chwilą tłumaczył, że jak rolnicy polscy chcą, to niech taniej produkują, dlatego że jak się wiezie z drugiego końca świata i jest tańsza od naszego, to u nas jest jakiś problem.
Dobrze, czyli wnioskuję, że pana zdaniem jest bardzo, bardzo źle. A to dlaczego dzisiaj rolnicy, no nie ma tak dużych protestów?
Bardzo.
Bo to też często pytanie, które bardzo często pada, myślę.
Dlatego, że polskie rolnictwo jest trochę rozdrobnione, że oni sobie w tych okowach własnych żyją. To są gospodarstwa nie holdingowe, tylko to są gospodarstwa rodzinne, które mają po 20, 60, 70 hektarów, czasami po 5. I ciężko ich zebrać, bo oni mają obowiązki, oni mają swoją trzodę i tak dalej, i tak dalej. Oni mają obowiązki. Im jest ciężko protestować i to się wykorzystuje. Dlatego też ja bardzo dużą uwagę przywiązuję do różnego rodzaju inicjatyw takich protestowych, młodych ludzi, a nie starych rolników. I ci młodzi ludzie z większą determinacją, dlatego że życie jest przed nimi, a nie za nimi. I ta determinacja będzie zupełnie inna do działania, bo oni będą o własne dzieci walczyli. I myślę sobie, że o rolnikach jeszcze usłyszymy w Polsce.
Czyli tak, czyli powiedział pan, jakie będą te święta Bożego Narodzenia. Poruszył pan temat rolników, kwestia tej umowy i tak dalej, rozumiem. No też mówi się dużo o kwestiach cen, no bo to wszyscy widzimy, dotyczy wszystkich, że jest drożej, no bo jest inflacja wciąż, więc te ceny rosną. Tak, ochrona zdrowia to jest temat często również poruszany. Tutaj też no, nikt tego nie ukrywa, że jest bardzo źle, o tym sama mówi minister zdrowia. Więc może zapytam tak, co dobrego nas czeka?
Nie, no same katastrofy. No czyste powietrze. No niby, zobaczcie państwo, z czym my mamy do czynienia? Czyste powietrze. Przyjeżdża Ursula von der Leyen, mówi, weźcie sobie z tego czystego powietrza, pozwalam wam, <laughs> jaśnie pani, 10 miliardów wziąć dla powodzian, prawda? Z czystego powietrza. No to sobie wzięli. Z czystego powietrza biurowce sobie wynajmuje teraz Paulina Hennig-Kloska, pani minister. A pieniądze, które są przeznaczone na czyste powietrze, nie idą do ludzi. Milion Polaków jest poszkodowanych w wyniku niezapłacenia za faktury. 10 miliardów złotych nie zapłacili ludziom za czyste powietrze, za budowanie tych pomp ciepła, które działają tylko wtedy, kiedy jest ciepło, dlatego się pewnie tak nazywają, tych różnych piecy ekologicznych i tak dalej, fotowoltaik i tak dalej. I to, proszę państwa, jest jedna wielka ściema. No. Nie dość, że oszukują ludzi, to jeszcze nie potrafią państwem rządzić, nawet wtedy, kiedy te pieniądze mają. I tu mi się przypomina taki dowcip mistrza Pietrzaka z 70. lat, który mówił o rządzie Gierka, że tych patałachów jakby wysłać na Saharę, to po 2 tygodniach piasku by zabrakło. I to samo jest tutaj, proszę państwa. Nie wiadomo, gdzie te długi idą, na co te pieniądze idą w ogóle. Te setki miliardów złotych, tu się już nie na miliony.
Mówił pan, że wybory będą pana zdaniem szybciej niż za 2 lata, będą w przyszłym roku, tak pan uważa?
Dokładnie tak. No przecież ludzie muszą upomnieć się o swoje. Jeżeli nie płaci się sądom, jeżeli nie płaci się rolnikom, jeżeli się nie płaci ludziom, beneficjentom umów z państwem polskim, to pytam się, gdzie to? Pamięta pani taką sytuację, kiedy budowane były autostrady w Polsce i taki gość rzucał fakturami, jak ja żonie i dzieciom spojrzę w oczy, w Sejmie rzucał, a wy się tu uśmiechacie im prosto w oczy? No wypisz, maluj, to był pierwszy rząd Tuska. Pytam się, zdziwieni państwo jesteście tym, że w drugim rządzie Tuska tak się dzieje? No nie. Mówiłem, w tym wieku się ludzie nie zmieniają.
Szansy nie dali
Na początku nie, nie, teraz robię pęgę. Proszą mnie o zdjęcie. Ej, ej, lecę se jak ptak, nie polecisz tu jak ja. Nowy taniec na TikTok, nowy taniec na TikTok.